Hej wszystkim! Dzisiaj taki odcinek, mam nadzieję, że trochę bardziej na poważnie. Wiem, że jeszcze mi się gra ładuje. Może zaraz się załaduje. I dzisiaj taki odcinek bardziej na poważnie, bo te pierwsze no to nie wyszły. No, była bardzo słaba jakość mojego, że tak powiem, mikrofonu. I ogólnie no, była bardzo słaba jakość tych filmów, więc no tu postanowiłam się wziąć trochę na poważnie. I ogólnie to przepraszam, że nie będzie miniaturek na filmach, ale jeszcze nie wiem, jak się je robi, bo jestem dopiero początkującą osobą, jeżeli chodzi o filmy na YouTubie. No więc na razie to będzie wyglądało w ten sposób, ale mimo wszystko mam nadzieję, że filmiki Wam się dalej będą podobać i że no jednak jakoś tutaj się może jednak wam wynagrodzę to, że wcześniej nie było miniaturek. No raczej przez, no na pewno do końca tego tygodnia moim zdaniem chyba nie będzie miniaturek, chociaż w sumie zobaczymy. To byłby cud, gdyby było, no ale raczej nie, raczej nie. Ale no mam nadzieję, że jednak tutaj coś z tego mojego kanału będzie i no. Zobaczymy, najmy zadanka. Akurat jest wieczór, chciałam sobie to zrobić wieczorem, bo to jest coś Darkcore, więc no dark to jednak taki klimacik byłby fajny. Więc zróbmy to zadanie. Muszę powiedzieć Lindzie, szybko do biblioteki. Iha! Więc ogólnie to w poprzednim filmiku tam zrobiliśmy tutaj początek tego zadania i no obejrzyjcie sobie, tylko lepiej ściszcie słuchawki, bo naprawdę ja tam miałam mikrofon tak blisko twarzy, że ja nie wiem, jak to się w ogóle nagrało. No ale no. Wiecie, no jak mówiłam, no to nie jest dobra jakość, te poprzednie dwa filmy. I przepraszam was najmocniej, że w pierwszym filmiku w ogóle nie nagrał się mój ekran, ale po prostu musiałam zmienić program do nagrywania. No, więc jakby dopiero odkryłam, że to nie działa. Myślałam, że to tylko w plikach mi nie działa, a na YouTubie będzie działać, no ale nie działało. Niestety nie do Dundul. Do Srebrnej Polany. Mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie trochę dłuższy niż tamten dwa, bo mają po 2 minuty. Więc mam nadzieję, że to wyjdą takie długie, długie, długie. No co najmniej tak 10 minutek chyba, wydaje mi się, że będzie okej. Teraz jedziemy do biblioteki. Mam nadzieję, że pomimo tego, że jakby nie będzie miniaturek, to nie będziecie mnie traktowali w sposób taki, że Jezus Maria, serio nie masz miniaturki. No to jesteś beznadziejną youtuberką, jak nie masz miniaturki. No, zawsze początkujący musi od czegoś zacząć. Hej Ala, masz jakieś wieści?
Interesujące, coś ważnego może się tam wydarzyć, ale równie dobrze może to być coś nieistotnego, ale jeśli nie możemy znaleźć nic innego, być może będzie to interesujące. Z drugiej strony nie byliśmy tam długi czas, ale ty jesteś osobą, która dobrze zna to miejsce. Pójdź do głównej siedziby Dark Core i zbadaj, co się dzieje. Udaj się do wioski rybackiej zachodniego przylądka i wsiądź do małej łódki ze sternikiem, który zabierze cię do tajemniczej siedziby Dark Core. Powodzenia, Ala. Bądź ostrożna. W Dark Core nikt nie usłyszy twojego krzyku. Jezus Maria, to było takie creepy zdanie trochę. O nie, ale ja tak nienawidzę tego. O, ja naprawdę tego nienawidzę. Ja go bardzo nienawidzę. O mój Boże, dlaczego ja? Dobra, zachodni przylądek. Idziemy na zachodni przylądek. Ogólnie piszcie w komentarzach, co bym mogła właśnie poprawić, co bym mogła dodać do moich filmików, co byście chcieli, może jakieś zadania. Ja wam na końcu pokażę tam też, jakie mam zadania i ja by, no, pokażę wam tam, co mogę zrobić, jakieś zadania, może byście wybrali na następny odcinek. On raczej wleci jutro. Ten odcinek, który jest teraz, no to na pewno wleci jeszcze w tym samym dniu, no bo jednak jeszcze nie umiem montować, więc wiele czasu mi nie zajmie przesłanie filmu na YouTubie. Więc napiszcie jakieś pomysły, co bym mogła porobić w następnym odcinku, albo jakby ktoś chciał może live'a. Ogólnie to wiem, że może komentarze zaraz będziecie mi, jak odkryję, jak się włącza komentarze, to będziecie mi pisać pewnie, że ej, Jezus, jak ty nie wiedziałaś, jak włączyć, o Jezus Maria, przyjechałam tego typa, przecież tam on był. Ale to dlatego, że naprawdę nie wiem, jak to zrobić, więc będę musiała sobie obejrzeć jakiś poradnik i zobaczę, jak to się włącza, ale wydaje mi się, że wiem mniej więcej, jakby to zrobić. Gdzie to jest? O, tu, dobra. Ojku, muszę zapamiętać, że to jest tutaj na samym początku. Dobra. Sternik zabiera cię do sekretnej siedziby Dark Core. Ja nienawidzę tam być. Przecież tu jest taki klimat zły. Jest tak niefajnie. <laughs> Dlaczego? Ja tak nienawidzę tego tutaj, żeby musieć przejść pomiędzy tymi typkami. Ja po prostu nienawidzę, moi drodzy.
Platforma wiertnicza Dark Core. Podobnie tutaj. Muszę być bardzo ostrożna, aby nikt mnie nie zauważył. Podejrzewam, że na lądowisku helikopterów coś się dzieje. To tam, gdzie znajduje się ten podejrzany portal. Nie zakradnę się na górę na konie, więc będę musiała go zostawić tutaj. By uniknąć wykrycia, musisz się schować przed strażnikiem. By to zrobić, użyj przycisku tak, tak, tak. To wiemy, jak zrobić. <gasps> Ja tego nienawidzę, moi drodzy. Ja tego nienawidzę. Dobra, typku z Dark Core, idź sobie już. Dobra. Schowałam już. Mnie tu nie ma. Nie widzisz mnie, prawda? Oczywiście, że nie. Dobra, typku, już tam weź idź. Dobra, muszę tutaj usiąść. Przepraszam, że ja tak nic się nie odzywam, ale ja muszę się skupić, żeby to przejść. A tak nienawidzę tego poziomu. Jak to się przechodzi? Mam nadzieję, że potem zrobią coś takiego, że nie muszę tędy jednak przechodzić. Tylko jednak będzie coś łatwiej. O nie, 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 nie. Ojku, ojku. Szybko. Idź, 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 idź. Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Uff, ale że pierwszy poziom mi się udało już przejść. To jest cud. To jest cud, moi drodzy. Dobra. Tędy? Gdzie, że tędy mamy iść? O nie! Ja już myślałam, że mi się uda. Mogłam tam zostać. O nie. A tu jestem, dobra.
Jezu, to była chwila milczenia. Dobra. Ale to się przez chwilę nie odzywałam. Naprawdę przepraszam, że teraz jak przechodzę, to się tak nie odzywam w ogóle, ale jakby mam full skupienia. Bo tylko żeby nie zginąć, <laughs> tylko żeby nie zginąć. O, tutaj jest ten portal i tutaj chyba mamy pójść. Jejku. Dobra. Chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ten odcinek na pewno wyjdzie dłuższy. Z tego 100%. O Jezu. Że ja kucnę? Nie no. Lepiej nie chyba. Coś tu się dzieje. Muszę się schować i posłuchać tego tylko ostrożnie. Kto to? Mam także dobre wiadomości, posłuchaj mnie, generale. Ciemność wiruje silnie i obraca się na naszą korzyść. Druidzi i ich przywódca Fripp wydają się być pasywni jak nigdy dotąd, a siła Pandory pulsuje wyjątkowo. Te siły nas zjednoczą, to nasza energia napędowa. Z doświadczenia wiemy, że jest to czas na działanie. Teraz. Musimy jednak mieć się na baczność i zawsze musimy mieć się na baczność. Rzeczywiście w Jorvik znajduje się osoba, której obecność nie jest przez nas pożądana. Czuję jej obecność. Jej obecność jest o wiele bardziej znacząca, niż mogłem sobie wyobrazić. Jako że była po prostu... A tutaj nie może jej się dostać. <laughs> Haha. Aha. Oczywiście, że nie, Larku. Jak miałaby się tutaj dostać? <laughs> Nieważne, wiesz, o co mi chodzi. Nadszedł czas, aby pozbyć się jej, ponieważ znów może się pojawić. Ona jest dla nas zagrożeniem. Jest zagrożeniem dla wszystkich planów i Garnoka. Jestem tutaj i składam tę wizytę, aby przekazać wieści, że nadszedł czas. To jest twój czas. To czas generałów. Ale brakuje nam czwartego towarzysza.
Choć czcigodny pan Sans bardzo chce, aby jego nudny wnuk zajął miejsce naszego generała. Wiesz tak samo dobrze jak ja, że Justin nie ma ani odrobiny talentu magicznego. Ten chłopak nigdy się nie nauczy choćby sprawić, by zniknęła moneta. Wkrótce z nimi Nihili. Kto to jest Nihili? Nihili, prawdziwą czwartą generał. Nic nie róbcie, dopóki tutaj się nie zjawi. Potrzebujecie jej. Wzajemnie siebie potrzebujecie. Garnok potrzebuje was wszystkich. Tak, Nihili, tak! Nareszcie! Wiem, że potrafi doprowadzić do pewnego rodzaju niepewności w grupie, do niezgody. Jednak wszyscy zdajecie sobie sprawę z tego, że już taka jest. Nigdy nie zapominajcie, że jesteście jedną jednostką i tak też musicie działać. Przyprowadzony przeze mnie mroczny koń będzie wierzchowcem naszej Nihili. Straciliśmy Pi, więc sam muszę stworzyć sobie mrocznego konia. Zajmijcie się nim, dopóki Nihili tutaj się nie zjawi. Gdy powróci po raz pierwszy, wszyscy czterej generałowie będą w jednym miejscu i będziemy mogli wyruszyć, aby odprawić mroczny obrzęd w miejscu, które na razie pozostaje tajemnicą. To wszystko na teraz. Pytania? Nie, towarzyszu Darko, bardzo chcemy, aby czterej generałowie znów byli razem. Zajmiemy się mrocznym koniem Nihili i przećwiczymy mroczny obrzęd, czekając na kolejne instrukcje. Dobrze. Niech prowadzą was macki Garnoka, a ciemność spowija każdy wasz krok. Znajdę czwartego generała wkrótce. Co tu się właśnie stało? Fuj, co to za przerażający facet. Wydaje się być bardzo szkodliwy i knuje straszne plany. Wyczuwam od niego naprawdę złe wibracje. Darko! Nie musieli sobie zobaczyć, poczekajcie. Wiem, że nie powinnam, żeby nie tracić klimatu, ale muszę, o Jezus, nie to. Ale muszę, o, Darko. Szef Instytutu Koszmarów Darkor. Miejsce zamieszkania ściśle tajne, miejsce urodzenia Norwegia. Śledź marynowany. Darko pracuje dla pana Sansta w Darkor i jest szefem Instytutu Koszmarów. Okazuje się, że jest czarodziej i dysponuje magią, jeśli jeszcze nigdy nie chciałam do tego bardzo wysokiej eko jest bardziej zapatrzony w ziemię niż Loretta. Jezu. Muszę opuścić Darkcore, zanim ktoś mnie zauważy. Muszę opowiedzieć o wszystkim Lindzie tak szybko, jak to możliwe. Dobry pomysł, żeby opuścić Darkcore, wiecie? <laughs> O nie, szybko. Musimy szybko powiedzieć o wszystkim Lindzie, tak jak ona mówi. Dobra, niech to Darkcore mnie złapie i wtedy ja będę tam na dole. Chyba, co nie?
Ja muszę iść tędy. Oh my god. Ale czy ja mogę? Czy ja nie mogę się tam steleportować? Ej, moi drodzy, nie wiem, co ja mam teraz zrobić.
Zastanówmy się, jaka jest nasza relacja.
Jej podwózkę? O Jezu! Co ja mam teraz zrobić?
Ja swoim dzieciom też jeszcze miałam powiedzieć Bogiem, ja nie zamierzam poziomu takiego, żebym ja się zastanawiała, gdzie jest twoje miejsce, no sorry.
Pomocy.
Ale o czym ty w ogóle mówisz? I wiesz, i tutaj w jakiejś tam dyskusji czasami też mam jakieś, no wydaje mi się, że faktycznie z tą Elizą temat jest zamknięty, ale no Agata, no czasami są takie sytuacje. No ale Agata, ile?
Jejku, ja naprawdę nie wiem, jak się tam stąd wydostać.
Michał, non stop dziecko mówi, że chce zakupy, kartę, meble, dentystę, dofinansowanie jakieś tam na nie wiem, tam. Słuchaj,
Ale spadłam. Okej, czyli to jest skrót, dobra. Już myślałam, że się nie wystanę z tego Dark Core.
No to na co on płaci te alimenty? Na Elizę? Ja nie wiem, wiesz, ona pracuje chyba
Się naprawdę przestraszyłam, że już stąd nie wyjdę.
Gdzie on mi tam kiedyś mówił, że ona pracuje
Uff, dobra. Żyjemy, moi drodzy. Wsiadamy na naszego konika Grey Hope. I wracamy tam.
płaci na dzieci, albo utrzymuje swoją byłą babę. No sorry.
O mój Boże, moi drodzy, to było <laughs> naprawdę stresująca wycieczka do Dark Core. Się zastanawiam, kto to była ta Nihilia, czy takich... Ona się chyba nazywała Nihilia. W każdym razie się bardzo zastanawiam, kim ona jest. Jezu. Ej. Ja nie wiem, kim ona jest. Ale wiecie co? Mi się wydaje, że pamiętacie... Pewnie nie, większość z was nie robiła tych zadań, jeszcze nie wstawiłam ich na kanał. Ale no chyba kiedyś zrobię sobie serię w sensie od zera, ale no nie teraz o tym. W każdym razie właśnie tam James miał koszmar i tam była taka dziewczyna biała. Jezu, ja nie wiem, czy to ona, czy nie.
Nie mam pojęcia. O Jesus! Ale ja mam teraz... Darko w ogóle wygląda jak gość z przybranego metalu. Nie wygląda, w sensie, no nie wygląda jak poważny facet, no. <laughs> No przepraszam, ale nie wygląda jak poważny facet, no. Naprawdę, no. Spójrzcie sobie jeszcze raz na niego. Zobaczcie, no. To nie wygląda jak poważna osoba. <laughs> Dobra, idziemy do Lisy. Czy Lindy? Lindy, przepraszam. Hej, ale wyczytałam tutaj kilka bardzo ważnych informacji i... O, wyglądasz na zaniepokojoną. No, bardzo! Darko jest dla nas strasznym przeciwnikiem? To prawa ręka pana Sands, lektor, rodzaj nauczyciela, a także twórca koni ciemności. Tak, potrafi je stworzyć, to on zajął się tym, kiedy Pi znów przeszła na naszą stronę. Źle, bardzo źle. Jeśli znajdą oni czwartego generała, zakładam, że będziemy mieli bardzo małe szanse, aby ich powstrzymać. To bardzo ważna wiadomość. Dobrze, że się tam udałaś i szpiegowałaś. Dodatkowo martwię się o Justina, co zrobią z nim, skoro okazało się, że jest dla nich całkowicie bezużyteczny. Nie pozwolą mu tak po prostu wrócić, nawet jeśli jest wnukiem pana Sands. Jaki powinien być nasz następny ruch? Dobre pytanie, Linda. <laughs> Muszę zwołać większe spotkanie druidów. Nie możemy zorganizować spotkania, kiedy większość z nich rozproszona jest po całej wyspie i obserwuje wszystko. Musimy najpierw zebrać ich wszystkich. Cierpliwości, Ala, cierpliwości. O, jest, jestem teraz podziwiana. O nie, o nie, wróć jutro. Kurczę, no. No to w takim razie, jak już mamy wróć jutro, no to wrócimy jutro. I będziemy kontynuować razem tutaj z Lindą nasze zadania. Mam nadzieję, że odcinek wam się ogólnie podobał. I no, pewnie będą wlatywały odcinki codziennie. No mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i... No i co ja mam więcej powiedzieć? Już się z wami żegnam, więc pa pa!